Cześć, Piotr Merek, H D T V Polska. Dzisiaj mamy do czynienia z kolejnym telewizorem, tym razem marki L G. Mamy tutaj najnowszy model z serii Super U H D, czyli model dziewięćset pięćdziesiąt V w pięćdziesięciu pięciu calach. Maciek opowiedział Wam już w poprzednim wideo na temat jakości obrazu, natomiast ja będę chciał Wam troszeczkę przedstawić informacji na temat nowego systemu operacyjnego, ponieważ webOS, czyli rzeczony system, w tym roku został usprawniony, został oznaczony jako dwa zero i powiem szczerze, że naprawdę daje radę. Jak widzicie, mamy także nowego pilota w tym roku do Smarta. To, czym się różni od zeszłego, to to, że dodano klawisze numeryczne, tak? No, bardzo fajnie, został on nieco rozbudowany. Ja uważam, że też rzeczywiście w zeszłym roku trochę tych klawiszy zabrakło. Natomiast w tym roku mamy już tutaj też klawisze numeryczne między innymi. No i właśnie będę chciał Wam pokazać ten system. Powiem Wam szczerze, jest mega kolosalna różnica, jeżeli chodzi o zeszły rok. No tutaj firma wzięła do siebie wszelkie uwagi na temat tego, że system działał wolno i rzeczywiście były trochę problemy z obsługą telewizora. Natomiast to, co się dzieje w tym roku, to powiem Wam szczerze, wow, tak? I to pierwszą rzeczą, którą już widzimy, to samo odpalenie tego telewizora, które trwało nie dłużej niż dziesięć sekund, tak? Odpalamy, system się ładuje i widzimy. Jak widzicie, od razu jesteśmy w przeglądarce internetowej, która notabene działa bardzo szybko, tak? Jest to chyba najlepsza, uważam, przeglądarka na rynku i spokojnie, jeżeli chcecie coś sprawdzić na telewizorze, to nie ma żadnego problemu, bo nie trzeba używać komputera przy takiej przeglądarce. Zobaczcie, chociażby taka rzecz jak yy, zakładki, tak? Możemy sobie dodawać daną stronę do ulubionych. Jak widzicie, mamy także od razu najczęściej odwiedzane strony. Spójrzcie, jak działa nawet z takiego bliska kursor, tak? W momencie, kiedy daję lewo, prawo, oczywiście nie ma problemu, żebyśmy także poruszali się za pomocą strzałek, ale jeżeli chcemy, ten kursor się od razu pojawia, no tutaj ta magiczna różdżka, tak zwana Magic Remote, no jest już dopracowany do granic możliwości i możemy sobie na tą naszą stronę internetową wejść. Zobaczcie, jak przewijamy szybko. Super sprawa. No dobrze, wracając do webOS dwa zero. Główna sprawa to na dole belka. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka wcale może się nie zmieniła, ale to tylko pozory, tak? Zmian jest, zmian jest dosyć sporo. Mamy tutaj dostęp do najważniejszych funkcji i najważniejszych aplikacji dostępnych w tym telewizorze. Tutaj z lewej strony ostatnia rzecz, która leciała z Live T V. Tu mam akurat kanał, tu akurat widzę H B B T V, które przed chwilą przeglądałem, notabene w cztery K, bo też bez problemu chodzi na tym telewizorze. No i po kolei może omówimy, tak? No jeżeli chodzi o belkę, mamy tu dostęp między innymi do sklepu L G Store, czyli tutaj mamy dostęp do aplikacji. Możemy także, tego też nie było w poprzednim systemie, możemy dodawać swoje ulubione programy z naziemnej telewizji cyfrowej, czy też telewizji satelitarnej, ponieważ ten telewizor posiada dwa wbudowane tunery satelitarne. Mamy także dostęp do źródeł, między innymi z pamięci masowych, tak, czyli dyski twarde, pendrive'y, e, screen share, czyli możemy tutaj bezpośrednio e, z telefonu przesyłać e, różne zdjęcia, filmy. No i widzicie YouTube, przeglądarka, player, iPla, Filmbox. E, bardzo, bardzo ciekawie jest to zrobione. Na górze zwróćcie uwagę, że mamy także dostęp do od razu złącz, czyli możemy tutaj przemieszczać się między wejściami, tak, czy H D M I, czy U S B. Mamy też wszystkie wejścia. Od razu jest tutaj taka przyjemna grafika zrobiona ze wszystkimi wejściami. Oczywiście możemy z tego szybko wyjść. E, wchodzimy w panel. Zwróćcie uwagę, jak to działa szybko wszystko. Oraz, tego też nie było w poprzedniej wersji WebOS-a, szybkie ustawienia. No, to jest też ekstra sprawa. Mamy dostęp, od razu możemy podstawowe, mm, rzeczy związane z obrazem zmieniać, z dźwiękiem, z proporcjami ekranu, z wygaszaniem, e, ekranu, kontrola rodzicielska. Oczywiście, jeżeli chcemy wejść w ustawienia zaawansowane, to mamy już tutaj wszystkie dokładne opcje od obrazu, dźwięku, kanałów, mm, chociażby, tak, wszystko możemy sobie ustawiać. Dobra, wracamy do naszej belki, czyli klikniemy tutaj w lewy róg, mamy ostatnie rzeczy, które przeglądałem. No właśnie, bo tutaj widać, e, po tej, po tej belce, co s-, że od razu możemy wracać do rzeczy, które przeglądałem. E, ogromną, kolejną zaletą WebOS-a dwa zero jest jego wielowątkowość, tak? Ten system jest już dość długo na rynku, jest cały czas usprawniany, w związku z tym, e, takie rzeczy jak wielowątkowość nie jest mu obca, e, i chociażby jak przeglądałem sklep, zwróćcie uwagę, od razu wejdę sobie do sklepu L G Content Store i dokładnie na tej planszy byłem, tak? Jeżeli będę chciał wejść ostatnio, co przeglądałem na YouTubie, nie ma problemu, też mogę tam wrócić. No i różne inne rzeczy, tak? T V N Player, iPla, wszystko zostało zapamiętane. W tym momencie mogę wrócić do, do przeglądarki internetowej i ta przeglądarka internetowa będzie dokładnie na tej samej stronie, jak widzicie, na której byłem. Więc tutaj wielowątkowość jest ekstra sprawą i bardzo ułatwia, mm, sterowanie całym telewizorem. No dobrze, może wróćmy do L G Content Store. Jak widzicie, wszystkie najważniejsze aplikacje, iPla, Filmbox Live, tutaj także z contentem cztery K, H B O Go, Player, e, iPla, Sport, Film. Widać, że udało się szybko. Dzięki temu, że ten WebOS jest znany, jest łatwy w programowaniu, szybko udało się przepisać wszystkie aplikacje najważniejsze. Tutaj mamy wybór kategorii, możemy wejść na przykład w aplikacje i gry. E, I tu, jak widzicie, mamy chociażby dostęp do gier, możemy je instalować. E, cały czas zwracam uwagę na, na prędkość działania tego systemu, więc tutaj w L G Content Store możemy sobie różne rzeczy dobierać. Tak jak mówiłem, możemy dodać ulubione programy z D V B T czy z telewizji satelitarnej i mieć je pod ręką Smart Share.
Czyli dostęp do zdjęć, wideo, muzyki oraz do naszych nagrań, tak? Przed chwilą na przykład nagrywałem, słuchajcie, z naziemnej telewizji e, cyfrowej kanał w cztery K od T V P. Jak wiemy, do końca lipca ten kanał będzie nadawany, można go nagrać i później nawet jak przestaną go nadawać, e, to będziemy mogli go dalej oglądać. Tak samo kanał satelitarny z Hotbirda w rozdzielczości cztery K, także można sobie nagrywać e, i mieć te nagrania we własnym archiwum. Ok, dalej mamy, jak mówiłem, z telefonu możemy, z urządzenia mobilnego, tu jest instrukcja, jak połączyć się czy z urządzeniem mobilnym, czy z P C, z systemem Windows siedem, e, czy osiem. Tutaj mam całą instrukcję, jak to zrobić. No YouTube, tak, przeglądarkę widzieliście, e, w związku z tym mm, tak to wygląda. Więc krótko chciałem Wam pokazać, jak to szybko działa. Oczywiście można by tu dalej bawić się tym systemem, oglądać telewizję, no to ze względu na prawa nie, nie będę Wam pokazywał żadnych kanałów, ale uwierzcie mi, że cała reszta dokładnie wygląda tak samo jak to, co Wam pokazałem, czyli ogromne możliwości, które Wam przedstawiłem dosłownie w paru minutach, dzięki temu właśnie, że ten system tak szybko działa. No dobrze, to w tym odcinku to wszystko. Zapraszam do pełnej recenzji tego modelu L G Super U H D na naszej stronie H D T V Polska. Trzymajcie się, cześć!